We wrześniu papież Franciszek wybiera się w podróż apostolską do Budapesztu i na Słowację. dwunastego września, po kilkugodzinnym pobycie w stolicy Węgier, w trakcie którego odprawi mszę świętą wieńczącą pięćdziesiąty drugi Międzynarodowy Kongres Eucharystyczny, papież uda się na Słowację, gdzie spędzi cztery dni, odwiedzając Bratysławę, Preszów, Koszyce i Szasztin. Ogłoszenie papieskiej wizyty było niewątpliwie radosnym zaskoczeniem dla Słowaków. Ich radość jest tym większa, że przez wiele miesięcy życie Kościoła i całego kraju było sparaliżowane pandemią korona-, koronawirusa. Od początku roku Słowacja przewodziła w globalnym zestawieniu państw z największą liczbą zgonów na COVID dziewiętnaście, a liczba osób przebywających w szpitalach była najwyższa na świecie. Jak mówią biskupi, papież przyjedzie przede wszystkim umocnić wiarę Słowaków, ale też dodać odwagi słowackiemu Kościołowi w zasypywaniu podziałów związanych z arcybiskupem Robertem Bezakiem, który w latach dwa tysiące dziewiątym do dwa tysiące dwunastego był ordynariuszem trnawskim i został zwolniony z urzędu przez papieża Benedykta szesnastego, oraz wzrastającą obecnością i radykalizmem tradycjonalistów, kwestionujących Drugi Sobór Watykański oraz osobę samego papieża Franciszka. Franciszek przyjedzie do kraju, w którym nadal jest żywa pamięć o świętym Janie Pawle drugim, Kościoła, który żyje jego duchem i osobą. Jak mówił papież Polak, Kościół na Słowacji ma niezwykle ważną misję w Europie trzeciego tysiąclecia, na którą składają się ewangelizacja młodych pokoleń, pamiętanie o świadectwie wiary męczenników oraz kształtowanie kultury przesiąkniętej Ewangelią. Hasłem trzydziestej czwartej podróży apostolskiej Franciszka są słowa z Maryją i Józefem w drodze do Jezusa. W tych słowach tkwi nadzieja, że wizyta Franciszka umocni wiarę Słowaków i pozwoli utrzymać misję gorącej świecy. Jej płomień jest niezwykle kruchy. Wystarczy lekki podmuch wiatru i gaśnie. Słowaccy katolicy mają do spełnienia ważne zadanie w obecnych czasach. Nieść światło integralnej wiary, a to potrzebuje umocnienia.